Witam was bardzo serdecznie, moi kochani. Dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z naszej serii Siarczysty Minecraft. Dzisiaj, moi drodzy, byliśmy już w Netherze, byliśmy już prawie wszędzie, ale nie byliśmy na jakiejś wspaniałej, długiej przygodzie, bo chciałem sobie zbudować gdzieś tam daleko, daleko, daleko jakąś bazę wypadową, z której będziemy szukali The Endu i w której będę miał wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy. Więc wezmę to, co mi się do budowy tego przyda, bo na pewno będę potrzebował dużo, dużo, dużo przedmiotów. Drewienko na razie nie. Wezmę, myślę, że ze stak żelaza, żebyśmy byli przygotowani na wszystko. Moja zbroja jest gotowa. Oczywiście tutaj jeszcze wrócimy do naszego wspaniałego domku, ale pomyślałem sobie, że fajnie by było coś jeszcze zbudować. Trzeba wziąć trochę węgla. Nasiona. Nie, na razie nasion nie weźmiemy. Pójdę na hardcora, najwyżej umrę z głodu. Wełna nie, to nie. Pistony mi się przydadzą, bo będę próbował robić jakieś tajemnicze, ukryte przejścia. Dźwignię też, no i weźmiemy sobie też no, schodki. Tutaj na razie to zostawimy, żeby tutaj zostało i ewentualnie wezmę sobie jeszcze może złoty piecyk, który mi się bardzo przyda. Dobra. Trzeba tutaj trochę oświetlić, bo mi znowu, kurczę, tak jak w ostatnim odcinku Creeper wysadzi wszystko. <clears throat> Oj, przepraszam, cholercia. Jestem jeszcze na patchu tym starym, moi drodzy. Z tego względu, no, że jeszcze nie ma Mo Creatures na wersji 1.5.1 i nie ma jeszcze zaktualizowanego Weapons Mode, czyli nie miałbym broni, ani tych dodatkowych zwierzaków, co jest trochę takie, nie halo dla mnie. No właśnie, sami zresztą widzicie, że tu już auto switch jest, kamera studio, bla bla bla. No, także no nie udało mi się jeszcze wszystkiego tutaj zoptymalizować, no ale to no trudno, no, porobimy to innym razem. <clears throat> Przepraszam. No jak widzicie, już nam tutaj drzewko ładnie urosło z jabłuszkami, z czego jestem bardzo dumny. I jeszcze nam jabłuszka spadają, więc jest super. No cześć indyk, cześć. Chętnie bym się z tobą podzielił, ale nie. Za oknem aura, święta, no kiepsko. Pogoda jest naprawdę beznadziejna. No nie wiem, no kurczę, no ta wiosna chyba nigdy nie nadejdzie i będzie trwała 100 lat ta zima. No, pogoda jest po prostu no, tragiczna, tragiczna, moi drodzy. No nic, to ruszamy w siną podróż. Ja proponuję iść tam na północ. Nie, przepraszam. To jest west w takim razie, czyli na zachód. Idziemy na zachód w poszukiwaniu czegoś fajnego. Może coś tutaj nam się uda znaleźć. Z tego co pamiętam, tutaj gdzieś w okolicy jest lawa, jak sobie zwiedzałem teren.
Ale nie jestem pewny. No ale zobaczymy, zobaczymy, co tutaj ciekawego się pojawi. Aha, jeszcze, moi drodzy, dzisiaj będzie raczej w ten sam dzień, kiedy wyjdzie ten filmik, będzie informacja prawdopodobnie o konkursie związanym z World of Warcraft, także prosiłbym, żebyście bacznie obserwowali kanał, bo będzie do zgarnięcia naprawdę fajna gra, która świetnie wygląda na półce i będziecie mogli sobie ze mną oczywiście pograć w tego World of Warcraft. Ja wam wszystko podam, w każdy realm, wszystko jest w opisach, więc nie widzę przeszkód, żebyście sobie ze mną pograli. Zresztą WoW w tej chwili nie jest drogi, on kosztuje chyba 10 zł miesięcznie w abonamencie. Jeżeli się płaci oczywiście rafami, bo zwykłe prepaidy standardowo kosztują tamte, cześć Wilczku, 90 zł, no ale to kto robi sobie konto na Polskę, to jest trochę, no przepraszam za określenie, ale głupi, no. Bo po co płacić 100 zł, skoro można płacić 10 miesięcznie, nie? No, także, no zresztą ja jeszcze będę o tym mówił, czy to jest, czy warto, czy nie. Oj ty, niedźwiedziu wstrętny, atakujesz mnie? Ale mocny ty jesteś, niedźwiedź, mocny jesteś strasznie. No, konkurs Minecrafta też kiedyś będzie, ale to raczej niedługo. Niedługo mam dla was niespodziankę, jak przekroczę granicę magiczną 1000 widzów, to będzie coś dla was super fajnego. I będziemy się fajnie tutaj, myślę, że bawić. Niedługo jeszcze będzie parę odcinków specjalnych z Minecrafta. Pogramy sobie na serwerach różnych. Mam nadzieję, że wam się spodobają te serwery, które ja wybiorę. No i będziemy się bawić, no po prostu. Jeszcze tutaj namawiam innych youtuberów typu BT i Covers na jakąś tam malutką serię parkour, kto będzie szybszy, no ale jeszcze kurczę, no nie dogadałem się z chłopakami i będę musiał tam jeszcze z nimi pogadać, no. I pozdrawiam tak przy okazji ich. No a co u mnie, no święta, święta i fajnie, nie? Się najem przynajmniej, tak łapczywie, pokąsam i znowu pewnie nie przytyję, no ale trudno, no. A niedługo oczywiście, moi drodzy, jeszcze będzie jedna niespodzianka dla was, taka dość, dość duża, bo program, którym ja nagrywam, czyli Action firmy Mirillis, będzie miał aktualizację, która będzie umożliwiała automatyczne ustawienie webcamu. Czyli nie będę musiał się bawić z dodatkowymi programami, które będą nagrywać moją kamerkę i wtedy przemyślę bardzo mocno, czy nie zrobić by tutaj serii z kamerką, tak? Bo ja mam kamerkę, ona nie jest jakiejś super jakości, bo to jest stara kamerka, ale myślę, że tam na razie wystarczy. Ja tam na razie nic w planach nie mam, żadnego zakupu kamerki, bo tak szczerze się wam przyznam, że planowałem jakieś vlogi, ale no kurczę, no nie wiem, czy to wyjdzie, czy nie. Nie wiem, czy byście chcieli mnie oglądać, jak ja ględzę o dupie Maryni, więc na razie się wstrzymałem. Jeszcze próbuję wystartować serią Siarczysty Retro Gaming, w której będę was zachęcał do pogrania w fajne stare gry z serwisu GOG.com.
I zobaczymy, co z tego wyniknie. No na razie szukam kogoś, kto mi ogarnie jakieś fajne intro do tego, bo tam parę osób już próbowało, ale nikt nie jest w stanie zrobić tego, co ja chcę, bo ja mam takie dość specyficzne wymagania, ale to jeżeli ktoś by był zainteresowany, no to proszę na priwa. Wszystko wyjaśnię. Co jeszcze? No nie wiem, jak tam wasze święta, czy wszystko w porządku, jakie prezenciochy dostaliście? Piszcie w komentarzach, mam nadzieję, że same najlepsze gierki, jakieś kurcze Crysisy i inne fajne rzeczy. Jakieś tam może motorki, coś, no to takie rzeczy, no. Tego wam życzę i tak przy okazji wszystkiego najlepszego. Trochę spóźnione, ale no na pewno to nagranie pokaże się po świętach, więc no będzie bardzo trudno mi no, trochę tam skopałem, bo nie było mnie w ogóle przy kąpie, tak szczerze, na święta, bo zajmowałem się rodzinką. Więc no tak trochę wyszło, no i przepraszam, że nie złożyłem wam życzenia, ale chyba tam coś było nawet. O, znalazłem. Uuu! Ale jest dobry plus naszej wspaniałej wyprawy, bo znaleźliśmy drzewka owocowe, które nam się przydadzą. Okej, ale chyba nie mam siekierki. Nie mam siekierki, to bardzo dobrze. Otworzę plecak i do plecaka powrzucam tutaj sobie te itemy, które na razie mi się nie przydadzą. Tak wiem, że wszystko jest z netheru, właśnie o to chodzi, że to będzie taka netherowa twierdza. Cytrynka. Spróbuję to ściąć. Ach, TreeCapitator niestety nie działa na zmodowane drzewa. <clears throat> A szkoda. No, cytrynki. Wypadajcie. To są chyba pomarańczka, jeżeli się nie mylę. Albo brzoskwinie, cholera. Teraz tylko co to jest? Co to jest? To są... A, pomarańczka, tak jak mówiłem. Dobra, tutaj zetnę wszystko. Każdy list, każde kurcze liście, a nie każdy liść, co ja mówię. Co te święta robią z ludzi. No i co? No i kurczę, i tyle, no moi drodzy. A jeszcze tutaj szukam jakichś fajnych modów, które dodadzą mi trochę więcej broni. Ale na razie nic ciekawego nie znalazłem, więc ja tam obserwuję cały czas bacznie te wszystkie modziachy, więc nie bójcie się. Wszystko ogarnę, wszystko będzie, jakieś fajne no, też mi podsyłacie, dzięki za ten mod z tymi jabłkami, też mi się bardzo podoba. Better Farming Mode, no jeszcze BiblioCraft jest wgrany, więc uhuhu. Moi drodzy, tyle modów to ja jeszcze nigdy w życiu nie miałem. Chociaż słyszałem, że są jakieś tam większe paczki, one często są te drzewa, więc myślę, o nie, zbliżamy się do biomu zimowego znowu, co jest bardzo niefajne, bo ja nie lubię biomu zimowego.
Jest taki nostalgiczny i smutny. I gdyby tutaj coś się jeszcze spawnowało, jakieś takie, nie wiem, fajne zwierzaki, nie? To jeszcze, ale nie jakieś tutaj konie pod ziemią widzę, czy tam jakieś lisy, czy jakieś niedźwiedzie, które mnie atakują. Bardzo niemiłe niedźwiedzie zresztą. Który niedźwiedź normalnie atakuje biednego człowieka? O, ale widzę lawę. Co jest dużym, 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 dużym plusem. <clears throat> Tutaj widzę morze, morze, morze lodu. A pójdziemy sobie. Wyciągnę mój topór wojenny, żeby mnie nikt tutaj nie zaatakował. No i tak to jest, moi drodzy, no. Święta, święta, zaraz miną święta i każdy wraca do szkoły, czy tam do pracy i do obowiązków. Ale nie bójcie się, no. Niedługo ta wiosna musi przyjść, no, bo kurczę, już ja też mam, powiem wam szczerze, dość tej zimnej i złej, wrogiej atmosfery. No bo ja nie lubię, kurczę, zimy, no. Strasznie nie lubię zimy, bo w zimę pada śnieg, a ja nienawidzę śniegu. Śnieg mnie po prostu tak denerwuje, tak mnie irytuje, no nie, nienawidzę, po prostu nienawidzę śniegu. Buty mi się od tego niszczą, plupra jest przez ten śnieg, jest zimno, trzeba, kurczę, się grzać, nie, nie. Zwłaszcza ja jeszcze mam tyle problemów, że wszystko byłoby w porządku tam, gdyby nie to, że wiecie, no ja nie mam dziewczyny, więc nie mam mnie kto grzać, nie? I tak generalnie to wyszło, nie? I tak głupio, nie? Trochę. Ale mniejsza, nie będę tutaj mówił o moich problemach sercowych i niesercowych. Jestem brzydalem, dlatego nie mam dziewczyny. Potem, żeby nie było hejtu w komentarzach, to tak, przyznaję się, jestem brzydki, nie mam dziewczyny i dlatego żadna mnie nie chce. <laughs> No, i to jest powód, dla którego nie mam dziewczyny, no. Kiedyś tam miałem, ale to tam... Na łaskę, na litość zabrałem ją, na litość. <laughs> A tak na poważnie, to no... <clears throat> Kombinuję, kombinuję, no, ale no nie wychodzi mi, no. Nie mam, wiecie co, nie mam szczęścia do kobiet, taka prawda, no. Zawsze trafiam albo na kurwę, albo na jakąś taką niespecjalnie sympatyczną. No ale co zrobić, no. Miłość jest ślepa, jak to się mówi. Miłość jest ślepa. I taka chwila ciszy, żeby kurczę pokazać tę powagę sytuacji, a teraz wróćmy może do Minecrafta, bo <laughs> zrobiło się trochę nostalgicznie. Mniom, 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 mniom. Jedz te cytrynki. Pycha. Kurczę, no ja bym sam nie zjadł takiej cytryny. Fuck, cytryny są gorzkie, ale chociaż lubię herbatkę z cytrynką, jak moja mama mi zrobi. Pyszotka. Tylko żeby moja mama mi jeszcze robiła herbatkę. Ach, to byłoby świetnie. No ale mi nie robi, mamo, pozdrawiam cię. Pamiętaj, na przyszłość rób mi herbatkę, bo ja bardzo ją lubię. A samemu mi się nie chce jej robić. A wiem, że tobie też się nie chce, ale no cóż, jesteś moją mamą, więc wypadałoby, żebyś mi kiedyś zrobiła herbatkę.
No, to jedziemy, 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 jedziemy. No słoniu, to mi się źle kojarzy. Bardzo źle mi się to kojarzy. Jest! Świątynia, świątynia na pustyni. Będę miał gdzie przenocować. Dlaczego mi się źle kojarzy ten dźwięk? Ponieważ, moi drodzy, kiedyś miałem Herobrine Mode wgrany, bo mój kolega mi zrobił dowcip i wgrał mi Herobrine Mode. A nie, to nie jest świątynia, to jest wioska. Nie, to jest świątynia. Tak, to jest świątynia. Fuck! Zombie ci flachę wybombi! Zostawcie mnie! Podłe bestie! Trzeba tu... No... Cholerne szczury! Trzeba tu wszystko ładnie oświecić, żeby mi tu nie było żadnych pająków, ani żadnych szkieletów. Jedz, jedz, ty bestio. Jedna cholerna bestia mniej! Nie wiem, czy ktoś kojarzy skąd, z jakiej to gry? Na pewno kojarzycie, no chyba każdy grał w Gothica, nie? No a jak nie, no to to biada wam się przyznawać, że nie graliście w Gothica. Najlepszego RPGa wszechczasów. No ale o tym może trochę później, niedługo rusza, tak jak mówiłem, rusza seria Siarczysty Retro Gaming i na pewno znajdzie się tam Garik. Garik Noc Kruka, Gothic 3. No Gothic 4 już nie, bo Gothic 4 to gówno. Z wielkim smutkiem stwierdzam, że Gothic 4 to gawno, gawno, gawno. Wow, wow, wow. Nie spodziewałem się tego. Cholercia. Nie wiedziałem, że tutaj coś jest. Myślałem, że to są tylko takie... No, ktoś dzwoni do drzwi, pewnie listonosz. Albo jakiś znajomy. Nie no. Ja nie mam znajomych przecież. Więc nie będę was okłamał znowu. Dobra, z tego co ja tam wiem, to tam są pressure plate'y. I te pressure plate'y pod sobą mają TNT. Nie wiem, na ile to jest prawdziwa informacja, ale nie chcę tego sprawdzać, bo boję się, że mnie wysadzi. No właśnie. Jednak to jest prawdziwa informacja. Jest tu TNT. TNT! Taka piosenka była. Dobra, muszę to jeszcze pochować do plecaka różne rzeczy, bo aktualnie to mi się tutaj nic nie przyda. To też do plecaka. Plecak. A, plecaka do plecaka nie można? Buuu, ale fail, ale fail. Kto robił tego moda? Dobra, zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Uuu, dwa diaksy. Diaksy, emeraldy. Uuu, mogę pohandlować z tymi, z NPC-tami. No nieźle, nieźle. Uuu, kolejne diaksy, czyli kurczę, fajnie jest, dobrze jest, można farmić. Wezmę te bloki.
Łach, jak zawsze fail. Jak zawsze musi być fail w tych odcinkach. No, dzień bez faila, dzień stracony, moi drodzy. Jak to mówi stare polskie powiedzenie. Chyba to nawet nie jest polskie powiedzenie, tylko to jest moje powiedzenie. Nieważne zresztą. Jeden pies, czy moje, czy polskie. Jestem Polaczkiem, cebulaczkiem, więc się cieszę. Pam, pa, pam, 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 pam. Tu jest dużo materiałów, może byśmy tutaj sobie wykończyli wszystko. Z tej piramidki fajnej. Bym się cieszył, gdybym miał te wszystkie materiały, materiały, materiały. To też piosenka z gry. Wyłowimy wszystkie rybki z mokrej wody. Ale to też o tym później. W nowej serii Siarczysty Retro Gaming. Czy jak to tam się zwie? No, zbieramy, zbieramy. No i tak, moi drodzy, jeszcze co tam mi powiecie fajnego? Napiszcie coś w komentarzach, co u was słychać, co tam, jaki jest wasz ulubiony, kurczę, minecraftowy let's player i dlaczego to jest Rezi Gaming, Rezi Gaming. Czy Remek, kurczę, Remek, ja tak sobie oglądam Remka, wam powiem szczerze, i kurczę, coś mało odcinków ostatnio robi, nie? Tak liczyłem na jakieś tutaj fajne live'y z nim, czy coś z tej masakry, a on się opuszcza, będę musiał do niego zadzwonić znowu na live'ach i go zjebać, że się opierdala, za przeproszeniem. No tam ja Remka znam, to jest tam mój dobry kolega, ale co z tego, no. Co z tego, że jest moim kolegą, no. Nie nagram z nim nic, bo nie chcę po prostu, no. Wiecie, dlaczego nie chcę nagrać z Remkiem? Bo potrafię sam sobie zebrać widzów. O właśnie. Dziękuję wam wszystkim, że mnie oglądacie. Mimo że tak nudzę jak stary koń. Ale ja już swoje lata mam, moi drodzy. Ja już swoje lata mam. Bliżej mi już do grobu niż wam. Wow. Fuck! No nie, rozwaliłeś mi moją piramidę. Ja pierdziule. Wiedziałem, wiedziałem, będę musiał wyłączyć te debilne ogry, no. Po prostu są tak denerwujące, są tak denerwujące te ogry. Fuck! O. Dobra, wychodzę stąd. O nie, kolejny? Czarny wilku. No ty!
W sumie ja znam tylko jednego wilka. Białego wilka, Wiedźmina. Geralt z Rivii. A zaiste epicka gra. Wiedźmin. Polska w dodatku. Wezmę sobie tą wełnę. Polskie, bo dobre. Nie ma lepszej gry, moi drodzy, niż Wiedźmin. The Witcher. No, ty skurwysynu mały. Witcher, Wiedźmin i Geralt z Rivii. I jego wspaniałe przygody. Niedługo trójka, więc na pewno będzie na moim kanale. Jakaś prezentacja lub może nawet seria, jeżeli dotrwam z kanałem. O nie, o nie, golem, fucking bullshit. O nie, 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 nie będę z nim walczył. Tam są wilkołaki, nie, tam też nie idę. O nie, o nie. Aha, wpadłeś, frajerze. <laughs> No chodź. Oż ty! Nie! Nie! Nie odejdź! Ja chcę żyć. Cholera, niebezpieczeństwa w tej świątyni. Chciałem waypointa. Muszę cię zabić, ty cholerny wilku. Jesteś czarnym wilkiem, jesteś przeciwieństwem Geralta z Rivii. Właśnie, ja muszę sobie nowego chyba skina czepnąć, moi drodzy, bo mój Hitman niestety już troszkę taki stary jest. I on by czekał chętnie na zmianę. Uuu, z tym buzią swoją fajną. M. Set waypoint, add waypoint i dodamy pustynia. Pustynia, myślnik świątynia. Nawet się rymuje. Pustynia, świątynia, świątynia, pustynia. Okej, spadamy. Idziemy szukać wspaniałego miejsca pod budowę. Uch, miałem iść na west, a ja idę na... O nie, odejdź. O nie, goni mnie, goni mnie, biały wilk! Zostaw mnie, wilku. Dobra, tu już jest koniec drogi, czyli muszę jednak iść na południe. No, szybciej, słońce, wstawaj, zabijaj te bestie przeklęte, które mnie gonią i próbują mnie zabić. Dlaczego? Jestem przecież taki sympatyczny.
Powinno dać troszkę więcej interakcji, może jakieś takie losowe, nie wiem, wioski NPC, które nie, albo NPC-ów, którzy po prostu sobie idą, nie wiem, gdzieś tam i na przykład budują wioski albo coś, to też by było taki fajny smaczek, że najpierw masz gołą ziemię, idziesz gdzieś na wyprawę, wracasz i nagle 500 wiosek się zrobiło. No, słoniu, uważaj troszkę, bo sobie trąbę skaleczysz i nie będziesz mógł na niej grać. No właśnie. Mnie to może nie wychodzi specjalnie, bo nie jestem słoniem, ale... Ale trąbę? Trąbę to ja mam, nawet dwie. No właśnie. I już tutaj was, widzowie, zostawię z tym. Jeżeli pomyśleliście o pewnej trąbie, no to jesteście naprawdę, naprawdę spatrzeni. Wasze umysły są chore. Jeżeli chodziło wam o tą trąbę, o której przed chwilą ja pomyślałem. Wstydźcie się naprawdę, ja o takich rzeczach nie myślę, ja nie wiem, o czym wy pomyślicie, naprawdę. Całymi dniami o takich rzeczach? Jezu. Dobra, no. Idziemy, idziemy i szukamy tego miejsca i nie możemy go znaleźć, no. O, chociaż to jest taki fajny. Taka fajna dolinka otoczona pustynią. Miałbym super klimacik, mógłbym sobie zrobić basenie, jakąś plażę, coś tutaj. Właśnie, moi drodzy, mam już kupionego Slendera, tego nowego The Arrival i na 1000 widzów jestem przygotowany już, także i będzie z kamerką, już zaznaczam, bez względu na wszystko, będzie nowy Slender z kamerką. Także nic tylko czekać, moi drodzy, na tą wspaniałą ucztę! Ucztę dla waszych oczu! O nie, coś tam widzę znowu, jakąś piekielną bestię, która chce mnie zabić. Odejdź, bestio, odejdź, przepadnij. Uuu. Jestem głodny strasznie, ja w ogóle na to nie patrzę, co jest bardzo złe. Chrup, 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 chrup. I zjemy sobie pomarańczka. Chrup, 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 chrup. Chrup, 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 chrup. No szkoda, że tylko jedno regenerują, no, HP. Jest takie trochę głupie, no. Ale mam zapas już, jak będę wracał do domku, to będę miał te. No i doszliśmy do końca mapy. No i nie znaleźliśmy tego wspaniałego miejsca, o które mnie niestety chodziło, bo ja wiem, czego chcę, ale no nie ma tego tutaj. Więc, moi drodzy, mam propozycję i to bardzo dobrą propozycję. Myślę, że jeszcze kawałek się przejdziemy. O, tam jest jakaś wyspa. Może na wyspie? O, to też jest dobry pomysł. Zrobimy przystań piratów. Arr, arr, piracki Siarczek będzie rządził swoją małą wyspą, zatoką pirat. Nie, no na takim czymś nie. Dobra, moi drodzy. Ja sobie tutaj posiedzę. Rozpoznam trochę więcej terenu.
I myślę, że tutaj zakończymy dzisiaj, no bo nie chcę się już dalej szukać, bo no na razie nic nie ma ciekawego, no a do domu daleko, więc kurczę, trochę ciężko. A ja chcę gdzieś takie super mega miejsce i no w następnym odcinku będziemy dalej kontynuować poszukiwania, tylko ja tutaj sobie już przygotuję jakieś łódki i popłyniemy przez morze w poszukiwaniu szczęścia. Także ja wam bardzo dziękuję za ten wspaniały odcinek. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej nędznej pogadanki. Trochę krótko wiem, ale no tak to jest. Także ja wam bardzo dziękuję, trzymajcie się. Do usłyszenia. Jeżeli wam się podobało, zostawcie komentarz, bo lajka ja nie chcę. <laughs> Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.